Witam Was bardzo serdecznie w dwudziestym siódmym odcinku z serii Zagrajmy z Surą. E, na samym początku dobijamy sobie siedemdziesiąty ósmy na thurze, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, był, y, event z Expem, expiłem dwie postacie, e, do siedemdziesiątego. E, pelerynki jak widać miałem zakupione, ponieważ cięcie z siodła nie działało, do tej pory nie działa, jak na dzień dzisiejszy, może jutro, czyli w czwartek jak będzie aktualizacja, to coś z tym zrobią, nie? E, no i mają wejść te bramy piekieł. Zobaczymy, może to naprawią, mam przynajmniej taką nadzieję. No tak jak widać tutaj już wbijamy siedemdziesiąty siódmy. Tutaj czasem zakładałem sobie P D K, e, tego ściąganego na thurze. Przy okazji właśnie jak expiłem, było pięćdziesiąt od serwera, procent było, e, e, plus pięćdziesiąt z P D K, więc w miarę ładnie to szło. Wiadomo, jeszcze na, w P D na tym, tym, w P T, przepraszam, na księdze lidera. No i tutaj mamy siedemdziesiąty ósmy level up. Tutaj sobie już na pelerynce zgarnąłem, miałem trochę więcej do wbicia. No, powyżej siedemdziesiątego piątego to już tutaj łatwo idzie, jak już nie trują, tam siedemdziesiąty piąty albo siedemdziesiąty szósty już nie trują, więc nie ma problemów. Bodym jak próbowałem, to jest to masakra. Pamiętam jak wbijałem bodem, e, od pięć pięć do siedem zero, już było po prostu przegięcie, tutaj masakra, trzeba latać. A, e, Sura to sobie tam odpali strach, odpali sobie czarowane i raz, dwa to leci. Dobra. Za chwilę właśnie będzie ten siedemdziesiąty ósmy level, a zaraz po nim, e, tak jak w tytule, będzie o ekwipunku, czyli tak, na początku, e, tak jak już mówiłem, wyekspiłem te dwie postacie do siedemdziesiątego, no to, e, mamy sześć dodań. Zobaczcie, dodam, w co dodam, e, dodania. Potem wykorzystamy trochę tych resetów. Jest ten siedemdziesiąty siódmy, y, ósmy, przepraszam, za chwilę będzie właśnie. siedemdziesiąty siódmy jeszcze parę procent brakuje, dziesiątny, dziesiętnych procenta i mamy siedemdziesiąty ósmy. No już dawaj, strzelaj. Jeszcze nie, serio?
No to za chwilę będzie, kurde. Zawsze to, takie szczęście jest, jak się myśli, że już się wbije i o. No i mamy level up. Dobra, i tak jak mówiłem, przechodzimy sobie teraz do dodawania bonów. E, bony dodawałem w stalkę dla e, wojownika, e, na żelką, żeby była staleczka usponowana. No, jak widać, bardzo się pofarciło z tym dodawaniem. Na sześć bonów dwa weszły, no i miksy. Jak można zauważyć, na początku się pierdolnąłem i <laughs> resetowałem stalkę siódemkę. Jeszcze na surze też innej miksowałem, nie spojrzałem. Dopiero potem zmiksowałem dwa razy siódemkę i potem dwa razy dziewiątkę. I przy drugim miksie weszło mi... E, nie, przy trzecim miksie, tak, trzy razy stalkę dziewiątkę i zobaczcie, co mi weszło. I takie na razie zostawiam, bo nie mam więcej resetów. pięć do P Z, pięć do P E, tysiąc pięćset. No i dalej co? Ulepszenie <clears throat> truty. Jak wbijamy siedemdziesiąty i mamy zwerbowanych y, przyjaciół, znaczy te konta są jako przyjaciele, dostajemy za wbicie siedemdziesiątego dwie losowe perły. Ja akurat miałem farta, dostałem na jednym i na drugim koncie białe perły, więc postanowiłem sobie ulepszać w końcu tą trutę. Efekty, jak można sobie zobaczyć, są marne. Y, spadało mi nawet do plus jeden, plus chyba zero nawet była ta truta, więc za dużego szczęścia nie miałem. No przy okazji pozbyłem się tych y, lepszych bodzi, co mi zalegały na różnych kontach. Y, miałem też bodzie z pięćdziesiątek. Y, skąd miałem? No tylko tyle te bodzie, korzystałem z takich bodzi właśnie z tych siedemdziesiątek. Za wbicie, znaczy na sześćdziesiątym za szkatułcznia się dostaje te lepsze, a na trzydziestym dostaje się pięć zwykłych bodzi. No i te właśnie bodzie tam wykorzystywałem najpierw te lepsze, potem te zwykłe bodzie za trzydziesty level. No i tak jak mówiłem, e, pff, ulepszanie szło bardzo kiepsko. E, tutaj sobie tak ustawiłem na środku, nie widać postaci, na których ulepszam. Niektóre postacie tam jeszcze kiedyś wam właśnie mam pokazać w odcinku postacie różne, ale to już mam zamiar najpierw niektóre postacie dokończyć i potem dopiero wam pokazać. Bo jak tam powiedzmy mam do wbicia parę leveli jeszcze na postaci, e, mam jeszcze powiedzmy skille nierozwinięte, nie będę pokazywał. Rozwinę postać, wtedy wam wszystko pokażę ładnie. E, tutaj już właśnie tymi bodziami trzaskałem. Zwykłymi. No już tam chyba z jedna próba była na plus siedem, nie udała się. Łącznie, no tak jak mówiłem, na plus siedem będę miał cztery próby. Dopiero przy czwartej się uda. Już tak wam zaspoileruję. Tutaj już znów była plus, plus zero, tak jak mówiłem, była. Zobaczymy, jak wejdzie na plus trzy weszło. Plus cztery pewnie spali. O, został ulepszony i pięć na pewno spali.
No, tak jak mówiłem. No i co, kręcimy dalej na plus cztery. Już praktycznie chyba nie mam bodzi, zużyłem chyba z pięćdziesiąt tych ulepszeń, coś takiego. Nawet jak ktoś, ktoś chce wiedzieć, niech sobie tam e, e, policzy czy coś. Ja dokładnie nie pamiętam, ile e, tych ulepszeń zużyłem. Jeżeli ktoś tam właśnie policzy, niech da w komentarzach, napisze, ile dokładnie e, zużyłem. O Boże. Psy gdzieś jadą. Dobra, nieważne, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. No, jak ktoś właśnie jest chętny, niech napisze, ile tych ulepszeń poszło. I na plus pięć teraz i został zrobiony. No i tak jak mówiłem, miałem tylko te cztery perełki, więc do plus siedem skręciłem, dalej już jej nie ruszałem. A co po ulepszaniu? Po ulepszaniu będzie pokaz ekwipunku. E, przed y, włączeniem zdążyłem, tam o czwartej zaczęło się łączenie, o trzeciej coś, ja się wziąłem za segregowanie, wcześniej nie mogłem. E, no i ułożyłem ekwipunek sobie na jednym koncie. Znaczy na dwóch kontach, potem jak się skończyło połączenie, dostałem ten powiększony magazyn, przeniosłem wszystko na thurę, takie mniej więcej cenniejsze. I y, tam nagrałem. I tutaj mamy właśnie te ulepszenie na plus siedem ostatnie i została ulepszona i truta została plus siedem. No i teraz pokaz eku. Bojowe tarcze dwa razy plus dziewięć, jedna ósemka, y, jedna dwójka z intem cztery, pięciokątne plus siedem, jedna ma N N O. Y, Tygrysia tarcza plus dziewięć, ona ma tam blok. Yy, zobaczcie sobie, blok ciosów piętnaście, kupiłem ją dość niedawno, tam to już w chuj czasu temu kupowałem, już nawet nie pamiętam, ją sam robiłem. Bransoleta z niemieckiego jest własnoręcznie robiona, z białego złota własnoręcznie robiona. Zwykła srebrna dziewiątka na dropa, jakaś bransoleta tysiąc pięćset, dwadzieścia na nieumarłe, bransoleta na e, diabły, jakaś dropnięta, fenki plus siedem, te były własnoręcznie robione, te były kupowane jeszcze za czasów prezentów, jak dostawaliśmy prezenty. E, skórzane kozaki plus dziewięć jeszcze nieskończone własnoręcznie robione, jakieś budki z P Z M, zwykłe podstawy do biegania, plus dziewięć, plus osiem, plus siedem. E, trzymam je, ponieważ e, często jak tam idę tymi pierwszymi levelami gdzieś tam wyekspić czy coś, to sobie zakładam te buty. Złoty naszyjnik własnoręcznie robiony, e, ametyst e, kupiony chyba, z tego co pamiętam, złoty jakiś tam e, plus siedem, e, z naszyjniki na dropki, e, naszyjniki na bufy, tutaj, e, tutaj kolejny na bufa, jakiś z P Z-em, kolejny tutaj plus osiem, no i ebony, ebony na diabły kupione, e, te były też kupione.
Te były robione chyba. Tak, bo te mają orki, te były robione przeze mnie. Te były kupione kiedyś, te były kręcone przeze mnie, te były kręcone w D T. Tutaj jakieś podstawy, podstawowe kolczyki plus siedem, plus dziewięć na inta. Złote, białe złoto. Miedziaki, jakieś nadrobki, właśnie pierwsze levele. Maska strachu własnoręcznie robiona. Zwykły rogowy, zwykły orkowy. Maska kolcza to na jakiś tam ninja, na szamanów. Tutaj wyzywka na drobka. Żelki plus dziewięć, niektóre były własnoręcznie robione, chyba praktycznie większość. jeden plus sześć, tam dwadzieścia D T. Zbroje płytowe, te Yin Yang. Yin Yang była kupiona, ta na pierwszy level była robiona, te duchowe to jedna z plus cztery z dziesięć do P Z u, tam ją kupiłem jeszcze zanim weszły te całe dodania i zmianki, te zielone. Dwie stalki, siódemka, dziewiątka, tutaj błękitne na ninja, kremowe na ninja, czerwone ubranie na ninja, zabójcy, tutaj młodego smoka, no i tutaj jeszcze następne to są na szamana, błękitna szata, turkusowa szata, miłosna szata nie mam na osiemnasty, no i sześćdziesiąt pierwszy. No i najwięcej zbrojek na woja. Na woja mam od, od pierwszego do trzydziestego czwartego. Brakuje mi smoczej łuski, e, niebiańskiej, no i tej nowej, e, kościanego tam smoka, czy jak one się tam nazwałem. No ale tak to do stalki to nie mam tylko smoczej łuski, którą smoczą sobie tam mogę kupić w każdym momencie, więc tam jakoś nie ten. E, a z łuskę to już bym musiał sobie chyba sam zrobić. No i tutaj jeszcze tam jakieś mieczyki właśnie szerokie na drobki. jeden osiem, dwie dziewiątki, truta jakaś plus sześć, kolejna truta plus sześć, no i ta truta plus siedem, trzydzieści siedem średnie. Dwa razy lwi miecz jeden, średnie dwadzieścia, dziesięć krytyk, pięć spowolnienie, drugi lwi średnie czterdzieści. Łuk plus dziewięć, dzwon z osiem inta, antyczny dzwon plus dziewięć do miksu, jesień do miksu, simki na ninja, koziki na ninja. No i tutaj teraz broń R I P czterdzieści trzy średnie, R I P trzydzieści trzy średnie, R I P dwadzieścia sześć średnie, R I P trzynaście umki, krytyk dziesięć i dziesięć szycia, F M S-ki trzydzieści osiem, najlepszy mój jaki mam. Tutaj jakieś już takie gorsze, dwadzieścia dwa średnie, dwadzieścia średnie. Parta. Parta ma dość ciekawe bony, gdyby to było w bojowym może nawet. To by było dość ciekawe. I bym chętnie zrobił sobie na P V P dla, właśnie dla B M A takie, taką, miał taką... Jezu. Jakby to był bojowy, chętnie bym na B M A go włożył. Tam dwanaście inta, pięć luda.
E, no i pieczęcie, tutaj jeszcze jakaś nimfa do P V P. No i tyle z eq, tyle w tym odcinku. W najbliższym odcinku może coś o, jak już się skończy, zrobię odcinek coś o evencie. Ja dziękuję Wam za obejrzenie. Na razie.